Witam Państwa, za nami kolejna edycja Akademii Integracji A B. To była dziewiętnasta edycja. Kolejny świetny event A B. Dziękujemy partnerom, którzy odwiedzili stoisko H P. Dziękujemy za rozmowy i możliwość spotkania z partnerami. Mieliśmy szereg spotkań z cyklu One to One. Mieliśmy możliwość prezentacji naszych najnowszych produktów, zarówno z oferty druku, jak i z oferty komputerowej. E, Także zapraszamy do kontaktu z dystrybutorem i zweryfikowania tej oferty, zakupów i oferowania aktywnego do swoich klientów. Dziękujemy za organizację i mogę powiedzieć, że event jak co roku godny polecenia. Zapraszam wszystkich partnerów już na kolejną i tym razem jubileuszową dwudziestą edycję spotkania, które odbędzie się w przyszłym roku.